E, Dzień dobry.
Dzień dobry.
Powróży mi pani?
Tak, imię, datę urodzenia, co pytamy?
Basia, e, zero trzeci, zero trzeci, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt.
Mhm.
Dobrze, to teraz drugie pytanie mam.
Mhm.
Już mogę?
No może pani.
E, czy mój syn będzie gejem?
A jego imię, datę urodzenia?
Filipek, dwudziestego marca dwa tysiące piątego.
Czy pani ten będzie?
Nie wytrzymam. Cicho. Ja mam napad. O, przepraszam, ja mam napad, cicho. Cicho teraz.
A nie, proszę, znaczy nie zostanie chyba ostatecznie gejem.
Nie? To chyba ksi- ja liczę, że on będzie księdzem. Bo ja już się obawiałam, obawiałam się.
Czego się pani obawiała?
No, że on będzie gejem. No to teraz obstawiam, że to będzie ksiądz jednak.
No, ciężko powiedzieć, proszę pani.
Co nie? On chodzi co niedzielę do kościoła.
Co w tym złego?
Jezu, ja taką nadzieję miałam.